Nie wiesz o tym, że wyznajesz w praktyce zupełnie inną wiarę, która nie jest wiarą katolicką. Tak jakby wiara przekazana przez Chrystusa polegała na tym, żeby być dla wszystkich miłym, taki charakter dobroludzizmu. To nasza religia staje się praktycznym pogaństwem. Zaczął opowiadać o jakichś ludzikach z gier komputerowych. Przy tej stacji była też mowa o kotkach. Modernizm to jest coś, co rozlało się na struktury kościelne w sposób niewidoczny i przeniknęło do umysłów kleru. Budowana na ideałach rewolucji francuskiej, również wiernym, zlewa się rzeczywistość mszy świętej i sakramentu. I przez to właśnie następuje protestantyzacja. Cześć, ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zachęcam do tego, żebyś zasubskrybował nasz kanał, ponieważ na tej telewizji internetowej, którą prowadzimy z moim mężem, pojawiają się tematy związane z mszą trydencką, także jeśli jesteś zainteresowany generalnie tradycją katolicką, to z pewnością znajdziesz tutaj coś dla siebie interesującego. I pamiętaj o tym, żeby przycisnąć też przycisk z dzwoneczkiem. Dzięki temu będziesz otrzymywał powiadomienia o wszystkich naszych zamieszczanych na tym kanale filmikach. A jeśli kanał masz już zasubskrybowany, to zachęcam też do tego, żebyś sprawdził, czy masz kliknięty dzwoneczek, bo czasami się one anulują z niewiadomych przyczyn. Poza tym zachęcam do odwiedzenia naszego profilu na portalu patronite kropka p l, na którym możesz wesprzeć naszą działalność. Nasza działalność jest długoterminowa. Nie jest tak, że wspierając nas przyczyniasz się tylko do powstawania filmików na YouTubie. To jest tylko jeden z elementów naszej działalności, na którym na ten moment skupimy się najbardziej. Natomiast w przyszłości chcemy tę działalność znacznie poszerzyć i część z niej jest opisana na tym właśnie profilu na Patronite, także do tego zachęcam. Dodatkowym benefitem jest dla osób wspierających branie co miesiąc udziału w konkursie, w którym można wygrać paczkę z zawartością ciekawą dla katolika. Ta paczka nazywa się Tradibox i te pakowania Tradiboxów są też na naszym, na naszym kanale dostępne, więc możecie zobaczyć, co w takiej przykładowej paczce się znajduje. Jeśli ktoś nie chce wykupywać subskrypcji na stałe poprzez portal Patronite, to istnieje możliwość wsparcia nas pojedynczą kwotą poprzez portal Tipply, do czego również zachęcam. A przechodząc już do tematu, chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić nieco moją refleksją, która naszła mnie po tym, jak miałam okazję uczestniczyć w drodze krzyżowej. Ja zwyczajowo nie uczęszczam ani na mszę Novus Ordo, ani też na nabożeństwa sprawowane w ramach parafii sprawujących Novus Ordo, tak? Ale w tym Wielkim Poście zdarzyło mi się być na drodze krzyżowej i szczerze Wam powiem, że to, co tam usłyszałam, to, co tam zastałam i to, czego tam generalnie doświadczyłam, no, było, chciałabym powiedzieć, że przeszło moje, przerosło moje oczekiwania, ale niestety było zgodne z moimi oczekiwaniami i tak jak sądziłam, że nie będzie to droga krzyżowa taka, jaką ona powinna być, taka katolicka droga krzyżowa, no to tak się też stało. I pomyślałam, że się po prostu z wami tutaj podzielę tą refleksją, co mnie tak w tej drodze krzyżowej uderzyło. Nie uważam, żeby był to temat błahy, dlatego że katolicy uczestnicząc w nabożeństwach powinni czerpać z nich rozwój duchowy, siły duchowe, rozumienie, lepsze rozumienie swojej wiary, a biorąc udział w takich nabożeństwach, jak to, na którym byłam, no taki efekt na pewno nie zostanie osiągnięty. I uprzedzając już tutaj z góry krytyczne komentarze, które często pojawiają się pod tego typu filmikami, chciałabym wyraźnie zaznaczyć, że moim celem nie jest krytykowanie ani wiernych wchodzących na nową mszę, ani też nawet kapłanów wchodzących na nową mszę, bo uwaga, moim zdaniem ksiądz, który prowadził drogę krzyżową, tam gdzie byłam, starał się zrobić to dobrze. Nawet przed samym nabożeństwem podał wiernym wskazówkę, którą tam uważał, że będzie ona że będzie ona w stanie lepiej przysposobić wiernych do tego, żeby czerpali owoce z tej drogi krzyżowej. Uważam generalnie z mojej intuicji, że ten ksiądz jest oddanym, oddany swojej posłudze i uważam, że naprawdę chciał zrobić to w sposób dobry i owocny dla swoich wiernych. Problemem nie jest tutaj ksiądz i jego dobra wola, jego dobre intencje, czy też złe intencje, to są oddzielne sprawy. Moim celem nie jest tutaj również krytyka księdza. Problemem jest tutaj modernizm, który faktycznie istnieje w Kościele, wewnątrz oficjalnych struktur Kościoła, który jest trucizną rozlewającą się na cały Kościół od przynajmniej paru, kilkudziesiąt lat, kilkudziesięciu lat. I ta trucizna po prostu dalej się rozwija i ona już tak przeniknęła do umysłów zarówno wiernych, jak też księży, że nawet księża, którzy są naprawdę dobrej woli, nawet księża, którzy chcą y, dobrze przewodzić swoim wiernym, księża, którzy chcą y, dbać o rozwój duchowy swoich wiernych, zwyczajnie nie są w stanie tego zrobić, bo przez ten modernizm są tak bardzo przesiąknięci. Tym modernizmem są tak bardzo przesiąknięci. Także chcę tutaj wyraźnie podkreślić, że nie mam na celu oceny stanu wewnętrznego tego kapłana, ani też żadnego z wiernych yy, chodzących na nową mszę. Chcę tylko przekazać, że miałam do czynienia z księdzem, który ma sposób myślenia niekatolicki. To jest tak trudne do zrozumienia, dlatego że to nie jest, że modernizm nie działa w ten sposób, że masz wybór pomiędzy złym a dobrym. Modernizm to jest coś, co rozlało się na struktury kościelne w sposób bardzo niewidoczny, w sposób ukryty i w taki właśnie ukryty sposób przeniknęło do umysłów kleru. To nie jest coś, z czego człowiek zdaje sobie sprawę. Jeśli od małego jesteś wychowywany w wierze, myśląc, że jesteś wychowywany w wierze katolickiej, a jesteś wychowywany w modernizmie, który zawiera elementy wiary katolickiej i elementy rozwadniające doktrynę katolicką, sprowadzające ją do poziomu ziemskości, z poziomu nadprzyrodzoności, to nawet nie wiesz o tym, że wyznajesz jakąś w praktyce zupełnie inną wiarę, która nie jest wiarą katolicką. Na tym właśnie polega trudność w zrozumieniu tego, czym faktycznie w praktyce jest modernizm. Dlatego zanim ktoś będzie mi tutaj sugerował, że ja krytykuję księży, to zachęcam do zapoznania się z tradycyjną nauką Kościoła, bo tylko zapoznając się z tradycyjną nauką Kościoła będziecie w stanie zobaczyć różnicę pomiędzy tym, co jest obecnie w Kościele, a pomiędzy tym, co zawsze w Kościele było. Zatem przechodząc już do sedna. Wybrałam się na drogę krzyżową dla młodzieży i dorosłych, na której, tak jak powiedziałam, otrzymałam nauki w praktyce nasiąknięte tylko częściowo duchem katolickim. A jeśli coś jest nasiąknięte tylko częściowo duchem katolickim, to w praktyce jest nasiąknięte duchem niekatolickim. Tak jak powiedział kiedyś arcybiskup Sheen, jeśli mówisz, że jesteś katolikiem, ale, ale coś tam, to znaczy, że nie jesteś katolikiem. Jeśli chcemy wyznawać katolicyzm, to musimy wyznawać go w całości. Nie ma czegoś takiego, że możemy jakiś element naszej doktryny odjąć i zachować sobie tylko jakąś część. Niezależnie od tego, czy to jest część, która po prostu nam pasuje, czy jest to część, którą wybieramy ze względu na nasze wygodnictwo, czy jest to część ze względu na to, że w taki sposób zostaliśmy nauczeni, nieważne. Chodzi o to, że doktryna katolicka jest całością i nie wolno pozbawiać jej żadnych elementów. I jednym z takich elementów, których pozbawione były te właśnie rozważania na drodze krzyżowej, na której byłam, było pozbawienie wymiaru nadprzyrodzonego tych wszystkich rozważań. I o co mi tutaj chodzi? Odniosłam wrażenie, oczywiście ja tutaj mówię na podstawie swoich obserwacji, tak? To nie jest tak, że ja robiłam jakieś ankiety wśród ludzi, czy, czy dokumentowałam i później robiłam pracę naukową. Ja tutaj mówię, że byłam na drodze krzyżowej i się chcę podzielić z wami tym, jakie odniosłam wrażenia. Te wrażenia odniosłam na podstawie tego, czego doświadczyłam i na podstawie swoich obserwacji. To, co mnie uderzyło na tej drodze krzyżowej, to właśnie to, że te rozważania były pozbawione nadprzyrodzonego charakteru. To znaczy ksiądz, odczytując swoje rozważania, zakładam, że sam je ułożył, bo czytał je z tabletu, tableta, te rozważania nie odnosiły się praktycznie w żaden sposób do spraw nadprzyrodzonych. Idąc drogą krzyżową, rozważamy przecież historię naszego zbawienia. Rozważamy po pierwsze historię zbawienia, a po drugie ona ma służyć temu, żeby nas do tego zbawienia poprowadzić. Więc jeśli mamy do czynienia z rozważaniami, które do tych spraw wiecznych się nie odnoszą, to rozważania są przyziemne, tak? I takie właśnie były rozważania na tej drodze. Ksiądz odnosił wszystko do takich sytuacji codziennych. Rozważania przy chyba każdej ze stacji drogi krzyżowej dotyczyły spraw życia codziennego. To było tak, że zależnie od tego, jaką teraz rozważamy stację drogi krzyżowej, to ksiądz znajdował z tą stacją drogi krzyżowej jakieś punkty wspólne z życiem takim codziennym, bardzo prozaicznym i przyziemnym życiem codziennym. I w nawiązaniu do tych sytuacji yy, opisywał daną stację drogi krzyżowej. W taki sposób, żebyśmy my wyciągnęli jakieś nauki dla życia codziennego, ale pozbawionego tej perspektywy wieczności. I tak przy stacji, gdzie święta Weronika ocierała twarz Panu Jezusowi, mowa była o tym, żeby dostrzegać wokół dobrych ludzi, którzy chcą nam y, wyświadczyć jakąś przysługę. Podobnie było w kwestii świętego Szymona z Cyreny, z tego co pamiętam, w stacjach o upadkach, stacjach, przy których Pan Jezus upadał, była mowa o jakichś naszych upadkach w szkole, w przedszkolu. Wszystko było, tak jak powiedziałam, skupione wokół tej sfery codzienności i jeszcze byłoby to pół biedy, jeśli nauki dotyczące życia codziennego miałyby nas uczyć, w jaki sposób my z tego życia codziennego mamy czerpać po to, żeby y, osiągnąć zbawienie, żeby jakoś się doskonalić na tej drodze do zbawienia, bo to jest najważniejsze, żeby właśnie mieć ten horyzont wieczności, żeby cały czas mieć na celu, gdzie my chcemy dojść, dokąd my mamy tych wiernych prowadzić, tak? Że celem każdego jest niebo, w jaki sposób się je osiąga i w tym właśnie kapłani mają wierni pomagać, a te rozważania w tym nie pomagały. Te rozważania skupiały się wokół y, takich spraw, które postawę człowieka miały uformować na taki charakter, tak jak często się teraz mówi właśnie w środowiskach tradycjonalistycznych, takiego dobroludzizmu, czyli człowieka, który jest dla wszystkich miły, człowieka, który tam, nie wiem, zauważa jakieś drobne rzeczy, drobne dobro, jakiego doświadcza. To jest wszystko takie bardzo, bardzo ściśnięte, takie bardzo pozbawione, tak jak tylko powiedziałam, elementu nadprzyrodzonego. Tak jakby nasza religia chrześcijańska, tak jakby wiara przekazana przez Chrystusa polegała na tym, żeby być dla wszystkich miłym, pomocnym, koleżeńskim, a nie żeby oczyszczać się z grzechu i dążyć do zbawienia. Oczywiście ja tutaj nie chcę powiedzieć, że bycie miłym dla innych, życzliwym i pomocnym nie jest ważne, bo jak najbardziej jest to ważne. Ale nie może to być nasz pierwszorzędny cel, wokół którego będziemy skupiać nasze rozważania na drodze krzyżowej. Jeśli będziemy odłączać element nadprzyrodzony od naszych rozważań, to nasza religia staje się jakimś praktycznym pogaństwem. Wiara chrześcijańska ma charakter nadprzyrodzony i jest skierowana przede wszystkim na pierwszym miejscu ku Bogu. Religia chrześcijańska jest teocentryczna, a rozważania na tej drodze krzyżowej były typowo antropocentryczne, czyli stawiały w centrum człowieka i jego przyziemne jakieś potrzeby i jego jakieś takie płytkie zaspokajanie emocji. Te nauki księdza, one miały na celu raczej rozbudzenie wrażliwości na drugiego człowieka, aniżeli wrażliwości na Boga i przez Boga na człowieka. Jeśli w taki sposób jesteśmy ukierunkowani w naszych rozważaniach, to to już nie jest wiara katolicka. Wiara katolicka jest ukierunkowana na zbawienie, na ten horyzont wieczny. I on zawsze jest głównym punktem odniesienia również jeśli chodzi o stosunek do naszych bliźnich. I nie można tego horyzontu wieczności pozbawiać rozważań na drodze krzyżowej, bo wtedy wychodzi nam jakaś taka właśnie religia wokół ludzi. Taka religia zbudowana na ideałach rewolucji francuskiej, gdzie naszym głównym celem jest budowanie jakiegoś iluzorycznego, utopijnego pokoju między ludźmi, zamiast prowadzenia wszystkich ludzi do zbawienia. Przy stacji spotkania Pana Jezusa z Matką Bożą ksiądz opowiadał o łzach spływających po policzku Matki Bożej i uśmiechu, jakiejś, jakiejś litości, jakiejś miłości do Pana Jezusa. Może jest to w pewien sposób obrazowe, ale jest to bardzo upraszczające. Jest to wręcz upraszczające do takiego stopnia, że pozbawia wiernych myślenia o tym, co najważniejsze przy tej tajemnicy. Przy tej tajemnicy nie wyobrażam sobie tak naprawdę nie odnieść rozważań do cierpień Matki Bożej, które są nieprawdopodobnie głębokim tematem, bardzo y, trudnym i bardzo ciężkim i wymagającym. A mówienie tutaj o spływających łzach i uśmiechu miłości jest skupianiem się wyłącznie na jakichś zewnętrznych konsekwencjach, na jakichś zewnętrznych efektach tego, co faktycznie Matka Boża przeżywała, a co jest doskonałym punktem odniesienia do nauk duchowych dla każdego katolika i wielu świętych podejmowało temat współcierpienia Matki Bożej, które, który, jak powiedziałam, jest tematem niezwykle głębokim i bardzo cennym, a do którego ten ksiądz niestety w ogóle nie nawiązał. Niemniej chyba najbardziej uderzyło mnie to, co miało miejsce przy stacji śmierci Pana Jezusa.
gdzie jest chyba oczywiste dla każdego katolika posiadającego jakikolwiek, choćby najmniejszy zmysł wiary, że jest to centralny punkt historii zbawienia, że w momencie, momencie śmierci Chrystusa został dokonany okup za ludzi i że w momencie śmierci Chrystusa my, cały ród ludzki, zostaliśmy uratowani. To jest jakby tajemnica, której należy się największe poszanowanie i jakby najgłębsza cześć, na jaką my jesteśmy w ogóle w stanie się zdobyć. A ksiądz oczywiście przy tej stacji po raz kolejny odniósł się w stronę człowieka zamiast w stronę Boga. I nawet nie w stronę człowieka względem tego, że człowiek został uratowany przez śmierć Chrystusa, ale odniósł się do jakiejś kwestii, która zupełnie nie ma związku z tematem tej stacji. Tak samo jak przy każdej innej stacji rozważania były przyziemne, tak jak powiedziałam, zinfantylizowane, tak samo było i w tym przypadku. Ksiądz w nawiązaniu do dwunastej stacji zaczął opowiadać o jakichś ludzikach z gier komputerowych, usiłując w ten sposób wytłumaczyć, że w grach komputerowych można mieć wiele żyć, a nasze życie jest takie cenne, dlatego że jest jedno. Taki był ostateczny wniosek z tego, co zrozumiałam, ale często te rozważania w klimacie posoborowym są bardzo mdłe, niekonkretne i ciężko w ogóle powiedzieć, o co chodziło autorowi, i podobnie było w tym przypadku, że ciężko jest stwierdzić, jaki w zasadzie był ostateczny wniosek i co wierny może z niego wynieść. Moim zdaniem nic wierny nie może z tego wynieść, bo w ogóle jest to temat oderwany całkowicie od istoty tej najważniejszej stacji drogi krzyżowej. Przy tej stacji była też mowa o kotkach. O ile dobrze zrozumiałam, to chodziło o to, że kotki można brać zawsze ze schroniska, a nasze życie, życie ludzkie jest jedno. I dlatego właśnie, tak jak powiedziałam, jest takie cenne. O to chodziło z tego, co zrozumiałam księdzu. Ale zwróćcie uwagę na to, że ksiądz nie nawiązał do tego, że nasze życie jest cenne, dlatego że Chrystus oddał za nas życie. To może być dla niektórych z was, którzy oglądacie nasz kanał, dla was może to być oczywiste, bo wy się interesujecie tymi sprawami. Wierni z nowej mszy często nie mają w ogóle możliwości usłyszeć tego, że Chrystus umarł za nasze grzechy po to, żebyśmy mogli być zbawieni. Wierni ludzie często w ogóle nie mają świadomości o podstawach, samych podstawach wiary, także poziom, sam poziom katechizacji wśród wiernych jest opłakany. I jak oni mają czynić jakiekolwiek owocne rozważania bez znajomości podstaw wiary. I problemem jest to, że księża tych prawd wiary nie nauczają i że do nich się nie odnoszą w swojej praktyce duszpasterskiej, czego właśnie Również doświadczyłam, słuchając rozważania dotyczącego dwunastej stacji Drogi Krzyżowej. W trakcie tej Drogi Krzyżowej było jedno rozważanie, które zaczęło się dosyć obiecująco i myślałam, że ono będzie lepsze niż inne. Ale się pomyliłam. Dotyczyło ono stacji, którą jest przybicie Pana Jezusa do krzyża i zaczęło się od słów: to Żydzi przybili Pana Jezusa do krzyża. To Żydzi rękami rzymskich żołnierzy przybili Pana Jezusa do krzyża. Myślę sobie w tym momencie, może będzie jakieś nawiązanie do niewierności Żydów. Może po raz pierwszy ksiądz odniesie się wprost do depozytu wiary. Ale pomyliłam się i za chwilę usłyszałam naukę o tym, jak łatwo jest nam się usprawiedliwiać z tego, co zrobimy źle, jak łatwo obwiniamy kogoś innego po to, żeby siebie usprawiedliwić i, i tego typu rzeczy, tak? Czyli kolejna nauka o tym, żeby ponosić konsekwencje swoich czynów w perspektywie oczywiście przyziemnej. Czy przy tej stacji ksiądz miał rację? W pewnym sensie jak najbardziej, bo jest, myślę, dla mnie i dla was też oczywiste, że jesteśmy odpowiedzialni za śmierć Chrystusa przez nasze grzechy i w perspektywie duchowej my jesteśmy za to, tego winni i my za to odpowiadamy. To jest jak najbardziej jasne. Problem leży w tym, że ksiądz, przekazując tę naukę w taki sposób, w takim kontekście, do takich osób chodzące, chodzących na mszę posoborową, w umysłach tych wiernych nastąpi jeszcze większa negacja faktu historycznego, że Żydzi są odpowiedzialni za śmierć Chrystusa. To jest fakt historyczny wynikający zarówno z samej historii jako nauki, ale też z depozytu wiary, bo wiemy to z Pisma Świętego i wiemy to również z innych źródeł pisanych. Także to jest coś, co dla każdego powinno być oczywiste, a współczesna posoborowa narracja fałszuje ten fakt. Jeśli wierni są tej informacji pozbawiani, to kierowani są w stronę tego, żeby nie sprzeciwiać się fałszywemu ekumenizmowi. Kierowani są w stronę tego, żeby nie widzieć nic złego w dialogu chrześcijańsko-żydowskim, co dla każdego zdrowego katolika mających oparcie w nauce Kościoła, dla każdego takiego katolika będzie jasne, że żadnego dialogu z Żydami, żadnego dialogu z wyznawcami judaizmu rabinicznego chrześcijanie mieć nie mogą, bo jest to sprzeczne u samych fundamentów. To są dwie najbardziej e, przeciwstawne sobie religie ze wszystkich istniejących. I tutaj absolutnie nie może być mowy o jakimkolwiek porozumieniu. A wierni chodząc na nową mszę też praktycznie nie mają w ogóle możliwości się o tym dowiedzieć, bo nawet za Żydów Wielki Piątek nawet na nowej mszy się praktycznie nie modli. Jeśli nie widzieliście filmu na temat zmiany modlitwy za Żydów, tego jak ona brzmiała tradycyjnie i tego jak ona brzmi obecnie i jak bardzo to, w jaki sposób ona brzmi obecnie, jest absurdalne, to zachęcam do tego, żeby przesłuchać film, który nagrał jakiś czas temu mój mąż o tej właśnie zmianie. Także tutaj dochodzi kwestia tego, że te nauki przekazywane przez księdza na rozważaniach Drogi Krzyżowej nie dość, że nie są pożyteczne dla rozwoju duchowego, to dodatkowo fałszują jeszcze wizję chrześcijaństwa jako czegoś, co nie jest sprzeczne z judaizmem, a jest. I to akurat ta informacja powinna być powtarzana wszystkim wiernym yy, chodzącym na nową mszę, bo to jest bardzo ważny fakt, który obecnie jest negowany, zamilczany w przestrzeni publicznej, nie przekazywany przez hierarchów Kościoła, a jest to niezwykle istotne, żeby wierni mieli tę świadomość. Fakt, który jeszcze należałoby tutaj uwypuklić, to to, że w trakcie tych rozważań praktycznie nie było mowy ani o grzechu, ani o piekle, ani o potrzebie oczyszczenia duszy, ani tak jak powiedziałam, nie było odniesień oczywiście do spraw nadprzyrodzonych, czyli do, w ogóle do zbawienia. Także tak jak powiedziałam, te rozważania były pozbawione pierwiastka nadprzyrodzoności, były pozbawione tak naprawdę najistotniejszych elementów naszej wiary. I ja nie chcę przez to powiedzieć, że rozważania dotyczące życia codziennego, odnoszące się do życia codziennego wiernych są złe. Wręcz przeciwnie, uważam, że do tego powinny się odnosić. Ale rozważania i każda praktyka pobożnościowa, każde nabożeństwo, każda modlitwa, każde nauki, każde <laughs> rekolekcje, jeśli mają być pożyteczne dla wiernych, to ich celem nie jest pokazanie wiernym, jak mają być w życiu codziennym mili, życzliwi i pomocni dla innych, ale pokazać, jak w życiu codziennym mają realizować wolę Bożą, tak, żeby się dostać do nieba i uniknąć piekła. To jest cel naszego życia. To jest jakby cel nadrzędny i to jest zasada w ogóle naszej wiary. Od tego należy wychodzić i do tego należy dążyć. Więc żeby mi tu ktoś nie zarzucił, że moim zdaniem to katolicy powinni tylko y, mieć głowę utkwioną w chmurach. Wręcz przeciwnie, katolicy powinni twardo stąpać po ziemi, y, mając, ma, mieć świadomość swojego życia codziennego, a wszelkie nauki rekolekcyjne, jakieś nabożeństwa, rozważania i tak dalej mają na celu to, żeby przez to życie codzienne wiernego przeprowadzić tak, by został on zbawiony. A żeby ten cel został osiągnięty, nie może być on pomijany w rozważaniach. A tak niestety się dzieje. Co ciekawe, to ksiądz też po każdej stacji Drogi Krzyżowej odmawiał tak zwaną modlitwę Jezusową. To jest modlitwa znana na chrześcijańskim wschodzie i brzmi ona w najpopularniejszej wersji: Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. I również co mnie uderzyło, to to, że ksiądz opuszczał słowa nade mną grzesznikiem. Odmawianie tej modlitwy miało charakter taki, że ksiądz mówił cały wers, a reszta wiernych powtarzała zmiłuj się nad nami.
Zakładam, że akurat opuszczanie tych słów wskazujących na to, że jesteśmy grzeszni, również nie było przypadkowe, bo to jest też jeden z tematów, którego po prostu narracja posoborowa nie lubi, którego w narracji się posoborowej, które, którego w narracji posoborowej się unika, tego, że jesteśmy grzeszni, że potrzebujemy oczyszczenia z grzechów. W ogóle od tematu grzechu w przestrzeni posoborowej jest bardzo wyraźny dystans i jest to też jeden z wyraźnych przykładów, jak bardzo opłakany jest stan y, aktualny Kościoła. I jeszcze na sam koniec po drodze krzyżowej nastąpiła jakaś tam krótka, podsumowująca, podsumowująca nauka. Ksiądz stanął przed ołtarzem i y, opowiedział o tym, że codziennie na ten ołtarz wstępuje zmartwychwstały Chrystus, co ma sens wyłącznie w pewnym wąskim kontekście, a w praktyce jest zafałszowaniem prawd wiary i po raz kolejny jest to kolejny element, który psuje u wiernych świadomość tego, co faktycznie dzieje się w trakcie mszy świętej, bo w trakcie mszy świętej nie zstępuje na ołtarz Chrystus zmartwychwstały. Na mszy świętej ponawia się rzeczywistość Golgoty. Na mszy świętej ponawia się śmierć Chrystusa. A więc Chrystus, który przychodzi na ołtarz, jest Chrystusem ukrzyżowanym, a nie zmartwychwstałym. Czym innym jest rzeczywistość ofiarowania na mszy świętej i czym innym jest rzeczywistość sak- Najświętszego Sakramentu, który jest skutkiem złożenia tejże ofiary. Sakrament Eucharystii i ofiara mszy świętej to są dwie zupełnie różne rzeczy. I ta niestety nauka, która jest nauką wprost katolicką, zawartą wprost w wielu katolickich katechizmach, ta nauka jest nawet przez księży nierozumiana i przez to y, również wiernym zlewa się rzeczywistość mszy świętej i sakramentu. I przez to właśnie następuje protestantyzacja mszy świętej, bo wiernym wydaje się, że jest ona posiłkiem i że jej nadrzędnym celem jest udzielenie wiernym komunii, a celem mszy świętej jest złożenie ofiary, a nie udzielenie komunii. To jest temat na inny odcinek, który też pojawi się na naszym kanale, bo jest on już planowany i nagra go prawdopodobnie mój mąż. I jeszcze może zakończę jakimś pozytywnym akcentem, żeby nie było, że dzisiejsze czasy nie dają nam możliwości uczestniczenia w katolickiej drodze krzyżowej. Moim zdaniem, jeśli macie możliwość iść na drogę krzyżową do kościoła, ale podejrzewacie, że będą tam obecne rozważania podobne do tych, które ja tutaj przedstawiłam, czyli pozbawione tego pierwiastka nadprzyrodzonego, pomijające kwestie zbawienia, fałszujące rzeczywistość o tym, że jesteśmy grzeszni, że potrzebujemy oczyszczenia, nie odnoszące się do prawd wiary, spłycające, infantylizujące wiarę katolicką, to uważam, że będzie dla wszystkich bardziej pożyteczne skorzystać z rozważań drogi krzyżowej, które są tradycyjne.
Takie często można znaleźć w tradycyjnych modlitewnikach do użytku prywatnego, a jeśli takiego nie posiadacie, to możecie skorzystać też z rozważań Drogi Krzyżowej biskupa Sheena. Moim zdaniem są to bardzo pożyteczne rozważania, też dość dobrze przystosowane do naszych czasów, odpowiadające dobrze na problemy współczesnych ludzi. Biskup Sheen żył niedawno, więc też rozumiał doskonale swoją rzeczywistość, rozumiał, jakie są współczesne problemy, a jako że współczesny człowiek niewiele odstaje od czasów biskupa Sheena, to myślę, że będzie, będą te rozważania dla Was również pożyteczne. Rozważania biskupa Sheena można bez trudu znaleźć w internecie. Jeśli obejrzałeś ten film do końca, zachęcam Cię do tego, żebyś napisał w komentarzu Droga krzyżowa po katolicku. To by było na dzisiaj na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.